Siemanko, z tej strony kkajko przez dwa K. Dzisiaj zagramy, e, jest jeden mój turniej taki w F C Barcelonie. Jeden mecz już przegrałem, ale tutaj zaczniemy od początku. Tak. Eee, to wezmę. Dobra? No dobra, jest. U S S tu. No dobra, ale opcje gotowe. Śpiewanie i... E, nie, Puchar Kobiet. Tak, ok. Teraz już. Dobra. Oj, przepraszam, przepraszam, bo y, tutaj czekajcie. Zapisz. Y, R jeden. Teraz wstecz. Przywyjdź. Teraz. Nie no! O, dobra. Yy, ja muszę... Ustawienie gry. Ustawienia gry. Tak. Chcę zobaczyć. Nie chcę być zawodowcem. Gdzie jest początek? Amator. Początkowiec. Amator. Nowicjusz i zawodowiec. Zawodowiec nie jestem. Ja jestem nowicjusz. Dlaczego? Bo y, z zawodowcem wtedy przegrałem z F C, F C Barcelona. To jest niemożliwe. Oni mieli niepełne gwiazdki, a y, ja miałem pełne, nie? No i ten. Y, y, w pierwszej połowie strzelił mi cztery gole. No i przegrałem. Nie? Nawet tego, tego nie ma na i ty, ponieważ po prostu... Dobra, gotowe.
Po prostu nie chcę, co? Łatwe.
Teraz, proszę Państwa, hymny Stanów Zjednoczonych i Brazylii.
Dobra.
Spójrzmy na skład Amerykanek. Spójrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Brazylijki. Andressa Alves, Andressinha. Marta! Tuż nad poprzeczką.
Marta. Nie, Marta, coś ci nie wyszło. Ale dobra. Po prostu ja chcę...
Megan Rapinoe. Dobre przejęcie podania w środku pola.
No ja, one są strasznie silne.
Maurine.
Po prostu...
Wrzut z autu dla piłkarek z Brazylii.
No ja, co robisz? No X, mogłaś do tyłu. A ona sobie gdzieś tam lata w obłokach.
Marta.
No ta Marta to jest jakaś atakująca chyba.
Thaisa. Andressa Alves.
Ona próbuje.
Końcami palców przeniosła piłkę nad poprzeczką. Z rzutu rożnego grę wznowią Brazylijki.
A, dobra, dobra, ja nie biegnę. Niech tam ta pobiegnie chwilę, ale straciła tylko siły. Ja tak i wtedy tak.
Megan Rapinoe. Morgan Brian. Robin Kieft. Carli Lloyd. Abby Wambach! I gol! Był tam po drodze rykoszet, który zmylił kompletnie bramkarkę.
No. Brzydka jesteś, wiesz?
Popatrzmy jeszcze raz na tę bramkę, bo warto.
Ta bramkarka jest brzydka, ale...
Strzał był naprawdę wyśmienity, tuż pod poprzeczką.
Ojej, trochę macie zamazane.
Nie wiem, czy celowała dokładnie w to miejsce, ale w każdym razie wyszło jej fantastyczne uderzenie.
Tak, macie zamazane. Ale widzicie
Brawo!
Piłka w bramce po raz pierwszy w tym spotkaniu już w trzynastej minucie.
piłkę? Aha, widzicie. Ej, widzicie, strasznie zamazane. Jak wy możecie tak oglądać?
Od bramki za moment wznowienie gry.
No,
Marta jest niepodważalną liderką kadry Brazylii i w świecie kobiecej piłki nożnej ma status megagwiazdy.
przepraszam, no ale macie strasznie. Nie wiem, dlaczego moja kamera tak robi.
Często niemalże sama wygrywała mecze dla swojej reprezentacji.
Nie zostaje się pięć razy z rzędu najlepszą zawodniczką świata FIFA przez przypadek. Marta ma też wielkie zasługi poza boiskiem. Nieustannie promuje wśród swoich rodaczek ideę sportu i walczy o równość płci.
No naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje z moją kamerą, ale powinienem coś tutaj zmienić. Więc sobie w ustawieniach pogrzebię.
Fabiana.
Rzut z autu dla reprezentantek Stanów Zjednoczonych.
Po prostu jeden mecz w jednym odcinku, więc wiecie, będzie to trochę długo jak kobiety.
Tobin Heath. Zespół traci piłkę. Spójrzmy na to podanie.
No kilka minut, a już jeden zero. A wtedy już się kończy.
No, może centrować w pole karne.
Wtedy czterdzieści dwie minuty meczu zajęły im, zajęło im strzelanie y, trzy, cztery gole, nie?
Abby Wambach. Andressa Alves.
Po prostu to jest trochę trudno z nimi grać, a najbardziej z zawodowcy.
No, będzie gol!
Z nimi to jest trochę trudno.
Jaka szkoda tej okazji. To była wspaniała szansa na wyrównanie.
Chyba sama nie wierzy, że nie trafiła. Wciąż muszą gonić wynik, ale remis jest w ich zasięgu.
Brawo, nie daje się pokonać po kolejnym stałym fragmencie, tym razem z rzutu rożnego. Alex Morgan. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Thaisa. Podaje z powrotem.
Dobra, zdejmujemy.
Maurine.
O ja?
Piłka w pole karne! Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
Czym? Jak one mi strzeliły?
Wspaniała akcja, zasłużona bramka. Bardzo ładna bramka po świetnym dośrodkowaniu z prawej strony.
Wspaniała asysta, dobrze znalazła miejsce do zacentrowania i genialnie obsłużyła koleżankę czekającą w polu karnym.
Wow.
Popatrzmy jeszcze raz. Piękne dośrodkowanie z rzutu rożnego i jeszcze piękniejsze uderzenie głową.
Tak, doskonale się znalazła i przepięknie skierowała piłkę do bramki.
Andresinha. Mamy centrę. I za chwilę rozpoczniemy od bramki.
Dobra. Nie no, teraz muszę się
Morgan Brian.
starać, bo wiecie, Morgan. No widzicie, yy, wiecie co?
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Ja chyba myślę, że naprawdę jak wam się to bardzo bardziej spodoba niż wcześniejszy odcinek, to znaczy, że wy bardziej wolicie, jak będę tak.
Formiga. Thaisa.
No, jak gram tak, albo, yy, albo po prostu nie będę już tego kontynuował.
Fatalne podanie, no i strata.
Nie ma sensu.
Andressa Alves.
Wtedy, nie? Dobra? Tak zrobię to. Hmm, ale dobra, to ja teraz spróbuję im strzelić.
Becky Sardu.
Strzelić.
Ale chyba to się uda, uda, uda.
Abby Wambach.
No raczej to się uda, uda, uda.
Ach, szkoda, strata.
Ale chyba to się uda, uda.
Formica.
No nie. Chyba przegram ten pierwszy mecz.
Podanie w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło.
A, one strzeli, wtedy strzeli cztery, bo jeden to był samobój, którego naprawdę nie chcecie widzieć.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Mam jeden filmik prywatny, a to jest właśnie ten.
Abby Wambach!
Świetnie interweniuje.
Wy chyba nawet nie ma.
Reprezentantki Stanów Zjednoczonych wykonają rzut rożny. Daleko wybijają. Jest szansa, strzał, ale piłka w rękach bramkarki.
To jest śmieszne, bo zawsze w meczach mówią y, out i piłka w rękach, y, strzał i piłka w rękach bramkarza. A tu mówią strzał i piłka w rękach bramkarki.
Czysta interwencja, przejęła piłkę. Larisa.
To jest takie trochę dziwne, ale dobra. Dziewczyny powinny się czaić, że mo- kurde.
Morgan Brian. Andressinha.
Mm. A ja nie przeklinam tak jak na odcinkach Śmierć. No i yy, tak, dzisiaj, już mówiłem dzisiaj w trzecim odcinku z Star Warsów, gdzie robię kampanię, no to już, jak już mówiłem, no to jak ktoś nie ogląda, to ja wtedy mówiłem, że
Carly Quintero. Sędzia kończy. I z boiska schodzi zawodniczka, która doskonale spisywała się w tym meczu.
Takie zmiany zawsze dziwią kibiców, bo przecież jak ktoś dobrze gra, niech gra dalej. Ale trener wie, co robi. W grę przecież zawsze wchodzi jeszcze zmęczony.
Bardzo dobrze wyczuła intencje rywalki i przejęła podanie. Carli Lloyd. Fabiana.
no ja, one powinny się ustawiać, tak? Yy, jak mój kolega ostatnio, yy, jak grałem sobie w piłkę, to wtedy się ustawił strasznie dobrze.
Maurine. Rafael.
No. Grałem z, z kimś ostatnio chyba, tak, grałem.
Marta.
Nie? I tak.
Z tego podania może być bramka.
No dobra.
Wspaniała wrzutka. Zagrywa w pole karne, ale niecelnie do rywalki. Peggy Saerblum. Ramirez.
Andresinha.
Dobra, dajemy radę, dajemy.
Minęła rywalkę, nic sobie nie robiąc z niej trud odebrania piłki.
O ja, widzicie? Widzicie to? Widzicie? Widzicie? O,
Tobin Heath.
ja to widzę pięknie.
Carli Lloyd.
Ale wy, jak spojrzałem się na ten ekran wasz, to naprawdę nie wiem, jak was yy, przepraszać.
Morgan Brian.
Naprawdę, to wygląda strasznie.
Andresinha.
Ale chociaż coś widzicie, prawda? Widzicie, kim ja jestem? Tak, widzicie. A, no, i widzicie piłkę, tak.
Peggy Wambach.
To, to nawet dobrze.
No już blisko pole karne.
Ja bym takie coś nie oglądał, ale nie jestem taki najlepszy.
Formica.
I czekajcie, bo na meczach, jak nie gra Arka nawet, to oni krzyczą Arka gol.
Andresinha.
No, to kibicowanie dla Arki. Słyszycie?
Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Arka gol.
Formica. Andresinha! Piękna interwencja.
To jest dziwne trochę, bo oni tutaj każda, jak, jak każda drużyna gra, oni dają tylko hymn y, ten, no od Arki, nie?
Arbiter pokazuje rzut rożny dla piłkarek z Brazylii. Sędzia decyduje się ukarać Sauerbrand żółtą kartką. Teraz zawodniczka będzie musiała uważać.
To jest takie
Ach, kapitalne podanie.
trochę dziwnie, bo po, powinni śpiewać ich melodię, a nie Arka gol, bo Arki tu nie ma, przepraszam bardzo.
Peggy Wambach.
Chyba że jest jeden. Ale to niemożliwe.
I przejmuje piłkę bez faulu.
Bo na trybunach jakby byli wszyscy arkowcy, to by komu kibicowali?
Będziemy mieli zmianę.
Po prostu kibicowaliby Arce, której tutaj nie ma nawet w grze.
Rosana. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Gwizd, co z tego wyniknie? Chwila niepewności, czy ten faul zakończy się tylko rzutem wolnym?
Nie. No nie.
Andresinha.
Chyba skończy się dla nich golem.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Marta.
O ja. Chyba skończy się golem dla nich.
Ta gra może być groźnie. Andresinha! Miały teraz szansę wyjść na prowadzenie, ale zabrakło trochę precyzji.
O, a ja made uhu, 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 uhu.
Anikenke. Peggy Wambach.
Zobaczcie. Kurde, tylko nie lubię się kiwka. Y, tutaj jest słaba kiwka, bo ten, kto ma piłkę, ma gorzej.
Fabiana.
Czy ten, kto ma piłkę, ma go, go lepiej, ale jak ja mam piłkę, to dla mnie jest gorzej.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła Drużyna przeciwna.
Czyli po prostu mi bardzo trudno grać z piłką i bez piłki z nimi, bo to jest bardzo trudny poziom trudności.
Dobre przejęcie, brawo. Fabiana. Znakomita sytuacja. Formiga! No i rywalka staje na drodze tego uderzenia.
Mój kolega wolałby grać na początkowym.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
To jest trochę dziwne, ale dobra. Y, dzisiaj nagram jeszcze kilka, y, jeden, b- bardzo dużo z Battlefronta, troszeczkę z FIFA.
Bramkarka wyłuskuje piłkę. Świetna interwencja w niebezpiecznej sytuacji.
Ale z Battlefronta przepraszam bardzo. Znaczy nie, z, y, no z Battlefronta tak może.
Alex Morgan.
Wiecie co może zrobię?
A szkoda, strata.
Yy, czekajcie, powiem to na odcinku z Battlefronta, dlaczego? Yy, bo jeszcze teraz po tym odcinku nagram Battlefront.
Virginia.
I powiem.
Ramirez. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka.
Yy, bo ja będę kontynuował.
Wszystko jeszcze się może zdarzyć.
Dobra, teraz też. Bo ja będę kontynuował Battlefronta kampanię, tylko że czasami będę...
Lozano. Znakomicie ze skrzydła.
Yy, o to chodzi, że to będzie po prostu, yy, jak to wam powiedzieć, szalalala, jak to wam powiedzieć, szalala.
Marta.
No po prostu będzie takie mieszane to, bo wiecie, będę czasami nagrywał kampanię, czasami yy, ten, takie samodzielne.
Formiga! Ale słupek! Carli Lloyd. Niedługo zobaczymy zmianę. Sprytnie teraz.
Dobra? Powiedzcie, czy się zgadzacie.
Abby Wambach! Niestety niecelnie. Andres Milla.
Dobra, to jeszcze nagram Battlefronta na żywo.
No i mamy dobry, udany odbiór.
To wtedy wam. Albo nie, nie też.
Carli Lloyd. Alex Morgan. Oddalają grę od strefy obronnej. To już końcówka spotkania i ten rzut rożny może mieć kluczowe znaczenie. Doping dzisiaj taki, że zaraz uniesie nam się stadion. Wspaniała atmosfera.
Pełna zgoda, Darku. Kibice nie żałują gardeł i głośno starają się zachęcić swoje drużyny do walki i do zwycięstwa.
No dobra, to ja rzut karny może wezmę.
Mamy remis.
Dalej. Tu nie można. Ojej. Tu nie można dogrywek karnych. Ani do tej bramki. Dobra. No to nawet dobrze. Ja sobie odpocznijcie. To sobie czas.
Ja zmienię na to. I co? Co? No, no, no. Ja wezmę kalendarz trochę ten. Tutaj gdzieś. Dobra. Teraz jak? Pełne. No dobra. No to teraz po prostu żegnam się z wami najpierw. No to...